Tytuł dzisiejszego wykładu brzmi Funkcje trygonometryczne kąta ostrego w trójkącie prostokątnym. Na tym wykładzie przypomnę Ci podstawowe pojęcia związane z trójkątem prostokątnym. Dowiesz się, jak definiujemy sinus, cosinus, tangens i cotangens kąta ostrego w trójkącie prostokątnym. Nauczę Cię odczytywać przybliżone wartości z tablic matematycznych. Poznasz, jak rozwiązujemy najprostsze równania trygonometryczne i jak obliczać miary kątów w trójkącie prostokątnym, znając długości jego boków. Rozważmy trójkąt prostokątny ABC. Zobacz rysunek. Przyjmijmy oznaczenia, że x i y są długościami przyprostokątnych, czyli boków leżących przy kącie prostym. Natomiast z jest długością przeciwprostokątnej, czyli najdłuższego boku w tym trójkącie, leżącego na wprost kąta prostego. Zdefiniujemy teraz cztery funkcje trygonometryczne: sinus, cosinus, tangens i cotangens kąta ostrego w trójkącie prostokątnym. Funkcje trygonometryczne określamy jako stosunek długości odpowiednich boków. I tak, sinusem kąta ostrego w trójkącie prostokątnym nazywamy stosunek długości przyprostokątnej leżącej na wprost tego kąta do długości przeciwprostokątnej. I tak sinus alfa na naszym rysunku będzie równy x przez z. Natomiast sinus beta będzie równy y przez z. Kosinusem, kąta ostrego w trójkącie prostokątnym nazywamy stosunek długości przyprostokątnej leżącej przy kącie do długości przeciwprostokątnej. Cosinus alfa jest równy y przez z, natomiast cosinus beta jest równy x przez z. Tangensem kąta ostrego w trójkącie prostokątnym nazywamy stosunek długości przyprostokątnej leżącej na wprost kąta do długości drugiej przyprostokątnej. Tangens alfa to jest x przez y, natomiast tangens beta to jest odwrotnie y przez x. Kotangensem kąta ostrego w trójkącie prostokątnym nazywamy stosunek długości przyprostokątnej leżącej przy kącie do długości drugiej przyprostokątnej. Kotangens alfa to jest y przez x, natomiast kotangens beta to jest x przez y. Jak zapamiętać te stosunki? Od czego zacząć pisać owe równości? Ja pokażę Ci taki sposób. Wskazujesz kąt ostry w trójkącie prostokątnym i przyprostokątną leżącą na wprost tego kąta. I wówczas stosunek jej długości do długości przeciwprostokątnej to sinus wskazanego kąta.
Tangens zaczynasz analogicznie, ale tym razem oczywiście nie do długości przeciwprostokątnej, tylko do długości drugiej przyprostokątnej. Cotangens odwrotnie. Natomiast cosinus to stosunek długości przyprostokątnej leżącej przy kącie do długości przeciwprostokątnej. Patrząc na rysunek, wskazujesz kąt ostry beta, sinus beta, przyprostokątna leżąca na wprost tego kąta, do długości przeciwprostokątnej, czyli K do L. Tangens zaczynasz analogicznie. K, ale tym razem do W. Cotangens beta odwrotnie, W do K, a cosinus beta to jest W do L. Wartości wszystkich funkcji trygonometrycznych dla kątów ostrych są podane w tablicach matematycznych. Zwróć uwagę na nazwę poszczególnych kolumn. Otóż w pierwszej kolumnie są podane w stopniach wartości kąta alfa, a w kolumnie drugiej odczytujesz wartość sinusa dla tegoż kąta alfa, jak również wartość kosinusa dla kąta beta podanego w ostatniej kolumnie. Na przykład wartość sinusa 24 stopni jest równa w przybliżeniu do dwóch miejsc po przecinku 0,41. Czy na przykład cosinus 69 stopni to około 36 setnych. W kolumnie trzeciej są natomiast podane wartości tangensa dla miary kąta alfa z pierwszej kolumny, jak również wartości kotangensa dla kątów z beta z ostatniej kolumny. Na przykład tangens 18 stopni to jest 32 setne, czy kotangens 25 stopni to jest 2,14. Patrząc na tablicę wartości funkcji trygonometrycznych, zauważ dwie bardzo istotne fakty. Wartość wszystkich funkcji trygonometrycznych kątów ostrych są dodatnie, jak również wartość sinusa i kosinusa są nie większe od jedynki. Przejdźmy teraz do zadań. Zapraszam. W zadaniu pierwszym mamy rozwiązać równanie sinus alfa równa się 1 druga, gdzie alfa jest kątem ostrym. Szukamy więc takiego kąta alfa, którego sinus jest równy 1 druga. Z tabeli wartości funkcji trygonometrycznych w kolumnie drugiej i kolumnie sinusów szukamy wartości 1 druga. Odczytujemy z kolumny pierwszej tej tabeli kąt alfa równa się 30 stopni, odpowiadający danej wartości sinusa.
W zadaniu drugim mamy rozwiązać równanie 2 razy sinus w nawiasie 2x minus 16 stopni plus 3 równa się 4, gdzie x jest kątem ostrym. Odejmując obustronnie trójkę i dzieląc przez 2, dostaniemy, że sinus w nawiasie 2x minus 16 stopni jest równy 1 druga. Z poprzednich rozważań wiemy, że sinus właśnie 30 stopni jest równy 1 druga, więc ten kąt podany w nawiasie 2x minus 16 stopni musi być równy 30 stopni, a co nam implikuje, że x równa się 23 stopniom. Oblicz miarę kątów w trójkącie prostokątnym o przyprostokątnych długości 3 cm i 4 cm. To jest zadanie trzecie. Z twierdzenia Pitagorasa natychmiast dostaniemy, że długość przeciwprostokątnej musi wynosić 5 cm. Wskazujemy kąt alfa przy prostokątną leżącą na wprost tego kąta na rysunku długości 4 cm i przeciwprostokątną. Pamiętasz? Zapisujemy zgodnie z definicją sinusa. Sinus alfa jest równe 4 piąte, czyli 8 dziesiątych. Z tablic odczytujemy kąt, dla którego sinus w przybliżeniu wynosi 8 dziesiątych. Formujemy odpowiedź. Miary kątów ostrych w tym trójkącie wynoszą około 53 stopni oraz 37 stopni. Chciałbym Ci teraz to wszystko podsumować. Zapamiętałeś, wskazujesz kąt ostry przy prostokątną S leżącą na wprost tego kąta i przeciwprostokątną P. I wówczas zapisujemy sinus alfa jest równy S do P. Tangens zaczynamy analogicznie, czyli to będzie tangens alfa równa się S do H. Cotangens odwrotnie. Cotangens będzie równy H do S. Natomiast cosinus alfa będzie równy H do P. Na wykładzie tym dowiedziałeś się, jak definiujemy sinus, cosinus, tangens i cotangens kąta ostrego w trójkącie prostokątnym. Nauczyłem Cię odczytywać wartości zdefiniowanych funkcji trygonometrycznych, rozwiązywać podstawowe równania trygonometryczne i obliczać miary kątów ostrych w trójkącie prostokątnym. Dla utrwalenia tych wszystkich wiadomości zapraszam do rozwiązywania zadań testowych. Życzę powodzenia.